Hej, nie powinnaś się szykować do pokazu?
Niby po co? Jak nie dostaniemy się na obóz na mrocznej plaży, to wszystko jest bez sensu.
Oj, daj spokój. Nie wiesz, póki się nie dowiesz, wiesz. Więc przestań się martwić i spróbuj się zabawić. Spójrz na to. <laughs> Zbierają pieniądze na drużynę piłkarską, to słuszny cel.
Cudownie. Hej, Gulio, tu Kleo. Są wieści?
Uwaga, zwłoki uczniowskie Straszyceum! Zaczynamy zagrzewającą potańcówkę!
O, za chwilę zaczynamy. Gdzie jest Kleo?
Nie opuściłaby takiego występu.
Już wiem, testuje nas, tak! Obóz na mrocznej plaży jest tuż, tuż i pewnie chce sprawdzić, czy umiemy sobie dać radę i czy jesteśmy gotowe na wszystko. Więc dalej, pokażmy jej, na co nas stać.
A teraz kapitan drużyny pływackiej, Laguna! Drużyna straszykarska, kapitan Clawd Wolf!
Kleo udaje, że nie zwraca na nas uwagi. Tak daje nam do zrozumienia, że jesteśmy nudne. Rozkręćmy towarzystwo.
Hej, lalki, nie martwcie się tą małą wpadką. Jesteście coraz lepsze. Jestem pewna, że dacie czadu na obozie na mrocznej plaży.
Dzięki, Laguno. Hej, dlaczego z nim nie zatańczysz?
Uśmiecha się do ciebie.
Serio? Szkoda, że to takie skomplikowane.
Przyjaciele mogą ze sobą tańczyć. Spójrz choćby na Draculorę i Kloda. Jednak to dziwne.
Wiesz co? Jest coś, o czym chciałem ci powiedzieć.
Serio? Ja też? To mów!
Tak, a więc znamy się oboje od bardzo dawna, prawda? No i wiesz, jesteś przyjaciółką Clawdeen i nie chcę, żeby było dziwnie. Ale odkąd dołączyłaś do drużyny,
Tak? Już chyba wiem, do czego zmierzasz.
ty i ja staliśmy się dobrymi przyjaciółmi.
Tak? Jasne, będę twoją dziewczyną. O, przyjaciółmi? Tak, najlepszymi. A, muszę lecieć.
Poczekaj.